Siemanko widzowie. Dzisiaj gramy sobie w Block Dasha. Muszę właśnie tylko skoczyć. Psesa i hopsesa. Ała! Czekajcie, muszę zastopować. Bo ja miałem wam coś powiedzieć, ale zapomniałem, co i muszę sprawdzić. Dobra, chciałem wam powiedzieć, że żebyście mnie zasubskrybowali, bo wtedy jesteście o sto razy lepsi. Na sto procent tak jest, więc to... Co jest? Ej, co się stało? Co jest? Co jest grane? Co? Co jest grane? Co się dzieje? Nie. Włączam i włączam jeszcze raz. Stumble Guys, poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie. No bo patrzcie. Poczekajcie chwilę. To muszę zatrzymać. To muszę zatrzymać. Co tu się dzieje? Wy to widzicie? To zatrzymuję. Dobra, już zrobiłem. No nie, no znowu mi tak skacze. Ale przynajmniej mniej. Ej, no halo, no co jest? Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Weź mi spróbuj w lasery. No nie da się nawet w lasery. Gdzie jestem? O, jestem. Dobra, ja spróbuję jeszcze raz wy- wyjść i wejść. To poczekajcie, muszę mobizena tylko spauzować. No bo coś mi się... Dobra, teraz zobaczymy, tylko... O, w końcu. Mój normalny skok, jak ja się stęskniłem. Nie wiem, coś mi się chyba zlagowało, albo moje konto w Stumble Guys jest szczytowane. Yy, to nie wiem. Może moje konto w Stumble Guys jest yy, ten zhakowane. Albo coś w tym stylu, nie? Bo możliwe, no jak... No nie da się przecież tak skakać. No ja pierdolę. Co to było? Nie, ja mam konto zhakowane. Aha, jeszcze tak. Mam konto zhakowane, to widać. Ile mi razy to zalicza?
Okej. Co jest? Co jest z moim Stumble Guys? No patrzcie. Ja sobie mogę normalnie... <laughs> Widzicie to? No co ja? Co jest? Co tu się odwala? Co tu się odwala? No ratunku. Co ja mogę latać po mapie tak dziwnie? Nie no, mi się albo zbagował Stumble Guys, albo mam cheaty. Lol. No dalej to robię. Mm. Ej, ale to fajna okazja do trollowania kolegów z Stumble Guys. To bum, szkibidi dop, dop, dop. Mm. Brrr, szkibidi dop, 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 jest, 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 jest. Ja przez chwilę byłem cicho, bo ja nie wiedziałem, co się dzieje. No i patrzcie, teraz robienie trików to jest easy, patrz. Patrz, typie. Oj, sorry. Patrz teraz. Patrz, wracam normalną mapkę. Lecę taką, sobie robi tacos. Tacos. No mami sky, <laughs> goes. Wracamy na mapę. Ale mi się zlagował Stumble Guys normalnie. <laughs> No co jest? Co ja mogę latać? No co jest? Halu! Lecę, lecę, bo chcę, lecę, lecę, bo chcę. Może się za, na chwilę zatrzymam i zjem sobie biszkopta. Hmm. Bardzo dobry biszkopt. Pozdrawiam. Mm. Mm. Przepychota. Dobra, to się naprawiło. Nie, nic się nie naprawiło, dalej to samo. No nie wiem, no. Nie wierzę. <laughs> Nie, no żebyście nie pomyśleli, że to jakieś cheat, to mi się zbagował Stumble Guys. No i to jeszcze jak?
Boże. Czemu mi się to tak zlagowało, lol? <laughs> Ja pierdzielę. Co z tym można zrobić? <laughs> No jak to leci fajnie. Spróbuję tu dolecieć. No. Nie, nie znoszę tych bloków, więc zrobię sobie tak. A spróbuję tu zrobić, że tak skoczę i... Aha. Tylko wióry ze mnie poleciały. Co no postąpił? Cyk, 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 cyk. Co Stumble Guys? Wszystkie błędy naprawione? Na pewno jeszcze jakiś został. Dobra, lecimy poza mapę. Ej, co jest grane? W ogóle, że ja się odradzam, też jest dziwne. Bo teraz nie gram w Keep Us Guys, a gram teraz w um, tego. Um, um, w Stumble Guys. Mam taki sam nazwę i tak wszystko. Kurde, myślałem, że już odpadasz takie. Tak mi zlagowało jakby. No, czy wy to widzicie? No, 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 no. Patrzcie, i teraz robienie trików jest essa. Aha. Robienie trików jest easy. Patrzcie na to. Pyk, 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 pyk. Znaczy, ogólnie to nie jest Keep Us Guys, bo wy widzicie tą tutaj koronkę od Keep Us Guys, jak mam z odcinków. Ogólnie w sumie to mogę powiedzieć mamy, bo to jest nasze wspólne konto. No tak. I... No tak, ale my tych... My mamy tylko te koronki dlatego, że... Lol. Że... Mm, nie mogę się wysłowić. Nie pamiętam, jak to się nazywało, że my to mamy... Jak to powiedzieć, bo już zapomniałem, przed chwilą to mówiłem. Mm, że to myśli, że to jest Keep Us Guys, a tak naprawdę to nie i tak laguje. A ogólnie tego nie możemy kliknąć. Nawet możecie sobie zobaczyć. O. Nawet sobie yy, yy, możecie ubzdurać. No nie wiem, że mamy cheaty, no ale spoko. No to jest normalny błęd. Błędnik. Błędowny dnik. Wow, ale fajny triczek. A jak w lasery wpadnę, to co się stanie? Aha, no to Stumble Guys macie dużo błędów do naprawiania, powiem wam tylko coś. Naprawdę. Macie bardzo dużo błędów do odrabiania. Że na przykład jak się spalam i że tak latam sobie dyn, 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 Dun, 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 dun. E, Mówię ogólnie do twórców Stumble Guys, bo coś tu rozwalili w tym Stumble Guys. Stary mi się bardziej podobał. Eee, stary mi się bardziej podobał. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi, pewnie taka starsza grupa. Wie co, o co mi chodzi. Stary mi się bardziej podobał. <laughs> Nie! Lecę. Lecę. Ej, ale korzystam z tego, że mam takie lagi. Dobra, labirynt będzie nietknięty. Drugi labirynt też będzie nietknięty, moim zdaniem. Pyk, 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 pyk. Wszystkie bloki nie będą tknięte. Ani jeden. Ała. Ten już będzie dotknięty, na pewno. Aha, nie, jednak nie. No dawaj. No może mi się to naprawi. Halo. Halo, sa. O, jej. Nie wiem, albo ci się coś pomyliło w Kipas, w Kipas Guys, bo ja się ciągle odradzałem w Kipas Guys. Ale to... Boże. Brrr. Mm. Ja gram w normalnego Stumble Guysa, możecie mi uwierzyć. Patrzcie, na jakie robienie trików jest łatwe. Patrzcie, do kurczaczka mogę polecieć. Zrobię tak, zrobię tak, o, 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 fajnie. Lecę sobie tak, wearing tacos. No i patrzcie na to, no po prostu bajka. Is wearing tacos. I'm not in the skies. Ale nie będę korzystał z tych triczków. Aha, korzystam jednak. Dawaj, dawaj, dawaj. Aha, ja tu ciągle korzystam z nich. Is wearing tacos. Are not in the skies. Tango. No jak z nich nie używać? Może spadnę, to coś pomoże. Mm. Mm. Przepraszam, że, że jem. Mm. Ale wróciłem. Przepraszam też za mlaszkę. Wróciłem z treningu i głodny jestem. Ale mam... Mm. Mm. A ja mam w planach nagrywać po treningu te filmy, czajcie? Codziennie ogólnie będziemy nagrywać. Ale cholernie mi się ciężko gada z jedzeniem. Mm, tak w ogóle to nie powinno się gadać z jedzeniem. Mm. Nie gadaj z pełną <laughs> mordą.
Raz mi ktoś tak na live napisał. <laughs> Ale na TikToku oczywiście. Na YouTubeku są miłe osoby. Na przykład. Miłe, bardzo miłe są na YouTubeku osoby. TikTok jest taki bardziej dla move, move, nie? Taki bardziej dla takich niegrzecznych. Ja jestem troszkę niegrzeczny. Mam TikToka, ale rzadko go oglądam. Wolę shortsy oglądać. Shortsy są bardziej opłacalne niż te TikToki, bo tam jest jakieś bad girl, grrr. I, i poradniki, jak zostać bad girl. Yy, Pierwsze, trzeba na końcu zdań wszystkich mówić rrr, jestem bad girl. Rrr. No co to ma być? No kurde. No i mnie takie konta wkurzają. I jeszcze dziewczyna się nazywa Bad Girlowska. Jak chcesz ze mną mieć do czynienia, to lepiej uważaj, bo zaraz przed blok ci wyjdę, wyrąbię ci w zęby. No co to jest? Nie dość, że taka długa nazwa, to <laughs> powalona jeszcze. <laughs> Bad Girlowska. <laughs> Zaraz ci w papę wyjedzie. <laughs> Mm. Nie! Lataj, debilu. Nigdy nie miałem takiego laga, czajcie? Przyznaję się. Nigdy nie miałem takiego laga. I przyznaję się, że to nie jest kipas. Przyznaję się, że to nie jest kipas. Naprawdę. To nie kipas. Szybko. O, fajnie, ładnie to zrobiłem. Wedding tacos. <laughs> Ja pierdzielę, co ja robię. Ale spadłem. Dobra, kończymy odcinek. Naura. I pamiętajcie, e, napiszę opis, czy mi się to naprawiło. Mhm. Ale chyba to mi się nie naprawi. Napiszę opis w sumie. Dobra, no to do widzenia. Widzimy się <laughs> nawet zaraz, bo ja jestem napalony na te odcinki, więc naura. Aha, jeszcze muszę wyłączyć mobizena. To jeszcze raz. Naura.